Cześć, na wstępie krótka historia. Dzwonię parę dni temu do Kamila z takim zapytaniem. Cześć Kamil, czy masz czas trzeciego grudnia? Kamil na to nie, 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 trzeciego nie ma szans. Czwartego bym mógł, bo wtedy jest Barbary, wtedy mam wolne. Tu dodam, że Kamil pracuje w kopalni soli w Wieliczce, dlatego wtedy ma wolne. Ja na to, mm, to szkoda, bo Toyota robi prezentację G R Yarisa na torze. A wiesz co, Zachar, no właśnie sprawdziłem. Nie, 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 trzeciego mam cały dzień wolny. Mogę jechać. Tak naprawdę było. I jak za chwilę zobaczycie, Kamil nie pożałował tego wyjazdu, a na końcu nawet rzucił proroctwem, którego nie będę zdradzał. Oglądajcie do końca. Zapraszam.
Przez niemal całe lata dziewięćdziesiąte na odcinkach specjalnych śmigały takie rajdówki jak Imprezy S T I, jak Lancery Evo, czy jak Fordy Cosworthy, Sierry Escorty. Te auta poruszały się po odcinkach specjalnych i poruszały wyobraźnię kibiców, którzy mogli kupić ich cywilne odmiany. Dziś nie ma już takich samochodów, bo zasady budowania aut W R C nie wymagają od producentów produkowania serii homologacyjnych. Ale jest producent, który to zmienia. Przed nami Toyota G R Yaris. Zacznijmy od tego, co to jest Gazoo Racing. Gazoo Racing to jest taki dział sportu w Toyocie, który jest odpowiednikiem takiego mercedesowskiego A M G na przykład. I to właśnie Gazoo Racing stworzyło od podstaw ten samochód. Trzydrzwiowy Yaris, który stoi za mną, jest bazą do stworzenia nowej rajdówki W R C. A ten, który może poruszać się po drogach, powstaje w Japonii na specjalnie dla niego stworzonej linii produkcyjnej, która jest, uwaga, częściowo ręczna. Nie ma tak dokładnych robotów, które byłyby w stanie stworzyć ten samochód. Potrzebne są ręce inżyniera, który dopracuje najdrobniejsze szczegóły tego auta. Zwykłego Yarisa poznaliście już w teście i już on wygląda bardzo ciekawie, bardzo muskularnie. Ten jest trzydrzwiowy. Takiego Yarisa nie dostaniemy w salonie poza tą jedną wersją. Ale on się różni znacznie większą ilością rzeczy niż, e, tylko ilością drzwi. W zasadzie to nie różni się tylko trzema rzeczami. Takie same są przednie reflektory, tylne lampy i lusterka zewnętrzne. Poza tym wszystko w tym samochodzie jest zupełnie inne, zupełnie inne są proporcje, poczynając chociażby od wysokości. Yaris G R jest o cztery i pół centymetra niższy, ale ogólny profil dachu jest o około dziesięć centymetrów niżej, co szczególnie widać tutaj w tylnej części. Dlaczego on jest taki niski? Ano dlatego właśnie, że budowany na jego bazie samochód W R C W tym miejscu będzie miał zamontowany ogromny spoiler generujący gigantyczną siłę docisku niezbędną w wyczynowym sporcie. Jak już jesteśmy tu z tyłu, to zwrócę Waszą uwagę na jeszcze jeden napis. Napis G R cztery. Więcej o nim opowiem Wam już w środku. Natomiast, ponieważ mówiliśmy o aerodynamice, kontynuujmy ten wątek. U dołu zderzaka mamy duży dyfuzor i dwie końcówki układu wydechowego. I patrząc na cały ten tył, jest on oczywiście znacznie, znacznie szerszy niż w zwykłym Yarisie. Warto tutaj zwrócić uwagę na jeszcze jedną ciekawostkę. Toyota opracowała i opatentowała specjalny polimer, z którego wykonany jest przedni i tylny zderzak. Jest on bardzo, bardzo lekki i bardzo elastyczny. Zwróćcie uwagę, jak ten zderzak się ugina. W przypadku takiego samochodu kluczowa jest masa własna i tutaj w tym aucie wszystko zostało podporządkowane jej obniżeniu. Zaczynając od dachu, który wykonany jest z karbonu, poprzez tylną klapę, przednią maskę i drzwi, które wykonane są z aluminium, wszystko ma być jak najlżejsze, ale jednocześnie jak najmocniejsze. Reszta nadwozia tego samochodu została wzmocniona w przeszło trzystu dodatkowych punktach w stosunku do standardowego pięciodrzwiowego Yarisa. To sprawia, że nadwozie jest tak sztywne, że można było sobie pozwolić na taki super sportowy gadżet, jakim są drzwi bezramkowe. Aerodynamiczne detale przechodzą również w przód i przedni zderzak, choć już ten w cywilnym Yarisie wygląda bardzo agresywnie, ten wygląda wręcz jak monstrum. Ma ogromny, prostokątny wlot powietrza, bardzo ażurowo zasłonięty, niemal w ogóle nie zasłonięty, za którym widzimy ogromny intercooler, ogromną chłodnicę, a dół zderzaka to też nie jest tylko gadżet. Ten splitter również generuje docisk, a to nie wszystko. Po bokach widzicie bardzo duże wloty, które służą do chłodzenia przednich hamulców. A jak już o nich mowa, to są to wyczynowe hamulce, które w przodzie mają czterotłoczkowe pływające zaciski, z tyłu dwutłoczkowe, ale i przednie, i tylne tarcze hamulcowe są wentylowane. To auto potrafi się naprawdę dobrze zatrzymywać. Odwlekłem troszeczkę moment zaglądnięcia pod maskę, ponieważ tutaj jest coś, co może nas minimalnie zawieść. Pod maską tego samochodu pracują tylko trzy cylindry. Ale to nie są byle jakie trzy cylindry. To jest silnik jeden sześć turbo opracowany specjalnie dla tego modelu, który jest najsilniejszym seryjnie produkowanym motorem trzycylindrowym na świecie. Generuje bowiem aż dwieście sześćdziesiąt jeden koni mechanicznych mocy i ponad trzysta niutonometrów momentu obrotowego. Sprzęgnięty jest z sześciobiegową manualną skrzynią, która, uwaga, przekazuje napęd mechanicznie na wszystkie cztery koła. Przy obydwu osiach mamy mechanizmy różnicowe typu Torsen, które elektronicznie są zeszperowane i pozwalają temu samochodowi praktycznie naginać prawa fizyki.
Jak już mówimy o tych technikaliach, tylne zawieszenie nie ma nic wspólnego z zawieszeniem standardowego Yarisa. Nie ma tam żadnej belki skrętnej, jest niezależne zawieszenie obu kół na wahaczach, które pozwalają jeszcze lepiej prowadzić się temu autu i dodatkowo też wprowadzają ten efekt tej szerokości. Przednie zawieszenie zostało gruntownie przekonstruowane, dzięki czemu samochód jeszcze pewniej prowadzi się w zakrętach, o czym za chwilę Wam opowiem. Już zwykły Yaris najnowszej generacji nie grzeszy jakimś nadzwyczaj praktycznym bagażnikiem. G R stracił go jeszcze więcej, ma go tylko sto siedemdziesiąt cztery litry. Dlaczego? Dlatego, że całkowicie przekonstruowana płyta podłogowa w tylnej części musi pomieścić to całe zawieszenie, a dodatkowo pod podłogą dla lepszego rozkładu masy znalazł się akumulator. We wnętrzu G R Yarisa znajdziemy trochę więcej podobieństw do wersji cywilnej, ale również jest wiele zmian. Podstawową, która ma pomóc w jeszcze lepszym odbiorze tego samochodu przez kierowcę, jest podniesiony o pięć centymetrów tunel środkowy, dzięki czemu ruch dłoni z kierownicy na lewarek jest dużo płynny bardziej i dużo krótszy. W Yarisie G R mamy zupełnie inne fotele, wykończone alkantarą, więc w ogóle się na nich nie ślizgamy. One świetnie trzymają na boki i kierownicę z czerwonym przeszyciem, również o chyba minimalnie mniejszej średnicy niż w zwykłym Yarisie. Następna rzecz, która różni cywilnego Yarisa od wersji G R, to zegary, które tutaj są analogowe. Między zegarami znajduje się malutki ekranik, tylko na którym możemy między innymi wyświetlać informacje dotyczące aktualnego doładowania turbosprężarki, trybu jazdy tego samochodu, czy tak naprawdę zwykłych informacjach drogowych. Zanim jeszcze ruszymy, zwrócę Waszą uwagę na jedną rzecz. Dźwignia hamulca ręcznego. Nie żaden guzik, tylko dźwignia, która, uwaga, w momencie zaciągnięcia rozpina tylny napęd, dzięki czemu ten samochód nie wymaga od nas wysprzęglenia, nie wymaga od nas odpuszczenia gazu. On prosi się o to, żeby na tym ręcznym czasami go w jakiś zakręt wrzucić. Zacznijmy od rozwinięcia tego skrótu G R cztery, który znajduje się na tylnej klapie. Oznacza on pierwszy od dwudziestu lat opracowany dla samochodów osobowych napęd cztery na cztery w Toyocie, który ma bardzo dużo inteligencji w sobie. Przede wszystkim ten napęd pracować może w trzech trybach, które wybieramy tym właśnie pokrętłem, e, na środku. Tryb normal daje nam rozkład momentu obrotowego w stosunku sześćdziesiąt do czterdziestu. Wtedy samochód zachowuje się jak taka mocna ośka, wyciąga ładnie przodem z zakrętów.
Można naprawdę szybko się nim zbierać. I to jest też taki tryb, w którym można tym samochodem tak naprawdę jeździć bez problemu po mieście na co dzień i on nie będzie nas męczył, nie będzie dla nas w żaden sposób zaskakujący, nie będzie na przykład uciekał nam tyłem. Kiedy przełączymy sobie samochód w tryb sport, wówczas proporcja zmienia się diametralnie. Tylne koła dostają siedemdziesiąt procent momentu obrotowego, przednie tylko trzydzieści procent, a auto ma bardzo dużą tendencję do uciekania tym tyłem w zakrętach. To jest tryb, który też powoduje dosyć duży wzrost hałasu w samochodzie, generowanego niestety przez głośniki, no bo mamy trzycylindrowy silnik, który musi te emisyjne, y, morderstwa unijne znieść, ale dzięki temu, że stracił ten jeden cylinder, może nadal cieszyć nas właśnie tym, że mamy bezkompromisową, cywilną rajdówkę, którą możemy cieszyć się na torze. Trzeci tryb, tryb track, czyli właśnie ten stworzony na tor, stworzony do jak najszybszego pokonywania zakrętów na obiektach sportowych, rozkłada moment obrotowy w tym samochodzie w stosunku pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Auto zachowuje się wtedy jak wyścigówka, wyprowadza z każdego zakrętu, praktycznie nie wymaga od nas żadnej ingerencji typu kontra. On jak go nie postawimy, tak pojedzie. Jest to tryb zdecydowanie na to stworzony, żeby ten samochód szybko pokonywał zakręty. Największą frajdę natomiast daje tryb sport, ale nie w czystej postaci. Możemy sobie go jeszcze wspomóc przyciskiem I M T, który znajduje się na środkowym tunelu. Przycisk I M T aktywuje nam międzygaz, zaraz za nim mamy kontrolę trakcji, którą możemy w całości uśpić, no właściwie praktycznie wyłączyć. No wyłączyć możemy też system start-stop, co powiedzmy jest oczywiste. I dopiero wtedy ten samochód staje się taką zabawką, którą możemy zrobić praktycznie wszystko na torze. On będzie się zachowywał jak taki mały wariat, będzie nas wyrzucał z zakrętów, będzie zarzucał tyłem, a w tym możemy sobie pomóc, korzystając z hamulca, z hamulca ręcznego, który rozpina tylny napęd. Możemy wrzucić jedynkę, zaciągnąć ręczny i o... <laughs> Cudo! Ja pierniczę, to jest największy fan, jaki miałem od bardzo dawna w samochodzie. Cała ta zabawa tym samochodem mogłaby trwać w nieskończoność, zwłaszcza że ten samochód fantastycznie hamuje, ale, y, warto jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz. Cała ta zabawa też jest nam zapewniona między innymi dzięki niesamowicie niskiej masie własnej tego samochodu. On waży tylko tysiąc dwieście osiemdziesiąt kilogramów, tysiąc dwieście osiemdziesiąt kilogramów przy napędzie na cztery koła. Absolutnie fenomenalny rezultat. Naprawdę nie wiem, jak udało się Toyocie to zrobić, że ten samochód jest taki lekki.
A jak on się fantastycznie prowadzi bokiem. Coś pięknego. Kurczę, sama radość.
Jak widzicie, Kamil jest w siódmym niebie, zaraz będzie też jego proroctwo. Ostatnia niespodzianka przed wami. Ubezpieczenie wersji G R kosztuje niemal tyle samo, co ubezpieczenie zwykłego Yarisa. Znaleziono na mubi kropka pl łamane przez Zachar, gdzie porównywarka nie tylko znajduje najlepszą ofertę, ale też po jej zakupie zwraca na konto sto pięćdziesiąt złotych cashback. W efekcie O C Assistance nawet dla wersji G R kosztuje mniej niż trzysta złotych na rok. Link w opisie, sprawdź sam, ile ty możesz zaoszczędzić na ubezpieczeniu swojego auta.
Toyota G R Yarisa możemy doposażyć w jeden z dwóch pakietów. W pakiet V I P, na który składa się ekstra nagłośnienie J B L, nawigacja i jakieś tam inne mniej ciekawe rzeczy jak head-up display i pakiet Sport. I pakiet Sport zawiera cudowne osiemnastocalowe kute B B S-y, jeszcze bardziej bezkompromisowe nastawy zawieszenia i mechanizmy różnicowe typu Torsen o ograniczonym poślizgu. Nie można mieć obu pakietów naraz, więc ja już wiem, który chciałbym mieć w swoim G R Yarisie. No właśnie, chciałbym, bo to jest wyjątkowy samochód. Powstanie go tylko albo aż czterdzieści tysięcy sztuk, niemniej jednak według mnie to jest wartość na tyle nieduża, że każdy motomaniak, którego tylko stać, powinien już pędzić do salonu po ten samochód, bo moim zdaniem tak właśnie rodzi się legenda motoryzacji.
Na koniec chciałbym tylko dodać, że trochę zazdroszczę Kamilowi tej zabawy i gratuluję Toyocie G R Yarisa, ale zwróćcie uwagę, że jego powstanie było możliwe tylko dzięki temu, że ponad dwadzieścia lat temu Toyota zrobiła Priusa, a następnie zaczęła masowo wprowadzać niskoemisyjne samochody hybrydowe na drogi. Więc dzisiaj może szaleć i bez konsekwencji finansowych tytułowo trwonić majątek niskiej emisji C O dwa, takim, jak to Kamil powiedział, małym wariatem.